Kurwa, gdzie te jebane playboye? No muszą gdzieś tu być. Już prawie. Ach, ale będzie walenia. Co kurwa? Masz, pobrudzisz sobie rączki. Co ty tu kurwa robisz? Zaraz ci ten piękny łeb rozpierdolę moją wuwuzelą. To znaczy się fajny mam sweterek. No ja kurwa myślę. Dobra, kopię, bo przecież co mam do roboty, hehehehe. Kop, kop. Na pewno nie chcesz ty. Masz co dwie łopaty to nie jedna co nie, haha, zatkało kakao co skurwysyny niemyte, dwóch na jednego to banda głupiego, a ja jestem głupi, więc jak Chuck Norris zaraz was rozpierdolę. A ty co leniu, wynająłeś sobie niewolnika, a sam co? Swędzi mnie dupa, pozwolisz, że się podrapię, chyba śnisz, o kurwa jego jebana mać, zaraz chyba pierdnę. Jak mnie zastrzelisz, to zabryzgam cię moimi perfumami, a chyba nie chcemy, żebyś ładnie pachnił, co nie? Dlaczego?
I'll tell you what.
Dlatego, o w dupsko Maryi, co to ma być, widzisz dzbanie? Nic tu nie ma, chyba mnie mózg swędzi. Co zrobiłeś z moimi playboyami? Zgrałem je na pendrive'y, staroświecki boomerze, ty skurwysynu zajebany, uspokój się, zrobiłem ci kopię na dyskietkę.
You thought I'd trust you?
Będzie cię to kosztować 2000 marek żydowskich.
Ożeż ty chuju.
Wyglądam, jakbym coś miał w dupie, co nie? Tak hech. Oj, chyba mnie tyłek swędzi. A nie to komar. Jaka fajna kamień.
Name on the bottom of this stone.
Napiszę na nim kamień z napisem love. Dobra? Dobra. Tak coś czułem. Chyba swoje gówno z podeszwy. Co tu się w ogóle odjenie Pawła? Tup, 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 tup. Długo on jeszcze będzie tak tuptać. Tup, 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 tup. Ktoś coś mówił? Musiało ci się przesłyszeć. Aha.
Najpiękniejszy kamień na ziemi. Nie zaprzeczę. Ładnie wyglądam bez tego dywanu, co nie? Co on pierdoli? Nie mam kurwistego pojęcia. Teraz się odsunę, żeby mnie te pedały nie przeleciały. On jest chyba grubo jebnięty w dekiel. Poczekam na rozwój akcji. Znowu zaraz pierdnę. Widzę. Hehehehe. Jesteś największym popierdolem, jakiego znam. Fajne masz buty. Dzięki. Kurwa, mogłem nie jeść tej fasolki przed robotą. Ofu, no mogłeś. Skończcie pierdolić o sraniu, zacznijmy to, co musimy skończyć. Ale myśmy nawet nie skończyli tego, co mieliśmy zacząć. Trudno. Tylko na spokojnie, panowie, bo muszę pójść po zakupy po tym wszystkim, bo mnie inaczej żona zabije. O kurwa. Ja pierdolę. Kurwa, z kim ja się zaprzyjaźniłem? A kto ci powiedział, że my się przyjaźnimy? Twoja stara. Te żarty są już niemodne od 2019, chyba. Dlaczego?
Nie wiem. No to wygrałem. Kurczę. Co się dzieje? Niesmaczne to cygaro. Będę pierwszy, a nie boja. O kurwa jego mać, chyba umieram. Kurwa jebana wuwuzela nie odpala się, chyba mam stare sterowniki. Proszę nie rób tego. Mamusia, to ty? A nie to ten skurwiel. A masz ty jebany chu. Postawcie mi jakiś ładny nagrobek. Mlm. A teraz kolejna pierdzidołka. A ty kurwa dokąd? To dla zasady. Umyj podeszwę. Nie mam szczotki ze sobą i nie ma tu wody. To ją wylisz. Hehe, zabawny jesteś. Ty świnio zapluta, zmieniłeś mi system operacyjny na mojej wuwuzeli. Sam to teraz będziesz naprawiał.
Last night,
Daj coś ci pokażę. Widzisz, mój przyjacielu, na tym świecie są dwa typy ludzi, ci z zaktualizowanymi wuwuzelami i ci z niezaktualizowanymi wuwuzelami.
see, in this world,
Ty należysz do tych trzecich.
you dig.
Że co kurwa? Że ta twoja wuwuzela to harmonijka, a ty miałeś zainstalowany system na wuwuzele. Widzisz, tak kończą tacy harmonijkarze jak ty. Unknown, nie znam żadnego Unknowna.
There's no name here either.
No widzisz i w tym problem, ale ten kamień ma magiczną moc przywracania mózgu i może ci się przydać.
Bill Carson told me. It was the great I know beside Arch Dent.
Dlatego w tym celu jego nie użyjemy. A teraz wykop sobie, może znajdziesz tam dinozaura.
No dawaj, przecież moja wuwuzela się wyładowała.